Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii Subiektywnie, w której to podsumowujemy sobie newsy z branży technologiczno-mobilno-growej, a kilka ciekawych informacji w drugiej połowie lutego, chyba, no można powiedzieć, że dzisiaj jest piętnasty, więc tak, będzie to już druga połowa lutego. Połowa lutego. Środek lutego. Dzisiaj kilka informacji, którymi chciałbym się z Wami podzielić, a myślę, że są to wreszcie, wreszcie, wreszcie po wielu latach informacje, którymi warto jest się z Wami podzielić. Zatem, moi drodzy, bez zbędnego przeciągania zapraszam. Dobrze, szanowni Państwo, bo chyba tutaj tytuł jasno mówi, tak, oficjalnie dostaliśmy już informację, kiedy ma zadebiutować nowy iPhone szesnaście E łamany na S E czwartej generacji, plus najprawdopodobniej również jeszcze MacBook Air M cztery. Do samych urządzeń za chwilę przejdziemy, natomiast jeżeli chodzi o samą informację, to już mam wrażenie, że C E O Apple'a, czyli Tim Cook, już miał podziurki w nosie informacji na temat leaków, przecieków i tego, co ostatecznie znajdzie się w nowym iPhone'ie S E. I jasno na Twitterze poinformował, że dziewiętnastego lutego, czyli już za cztery dni z waszej perspektywy, pojawi się nowy członek rodziny u Apple'a. Mówi się również, jakoby miały się pojawić jednocześnie MacBooki Air M cztery, plus dodatkowo nowe iPady, chociażby nowe iPady z procesorami M trzy R. Natomiast mam wrażenie, że jeżeli chodzi o iPady, bo też najprawdopodobniej zostanie zaprezentowany nowy iPad z procesorami M pięć, więc myślę, że jednak wszystko zostanie w kupie, brzydko mówiąc, zostanie zaprezentowane na konferencji, a samego eventu związanego z nową premierą, mianowicie nowym iPhone'em, tym budżetowym, tanim iPhone'em, o którym zaraz sobie przypomniemy, jaka będzie specyfikacja, jaka będzie cena, to raczej zostanie przedstawione w formie komunikatu prasowego. Po prostu wejdziecie sobie na stronę i już będziecie mogli składać zamówienia w przedsprzedaży albo nie wiem, już tam oficjalnie w sprzedaży. Gwoli ścisłości i przypomnienia, jak to jest z nowym iPhone'em S E czwartej generacji, na którego przyszło nam czekać, cóż, trzy lata. Trzy lata, bo była wersja dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia dwa i teraz dwa tysiące dwadzieścia pięć. Na ten moment jeszcze ostatecznie dostaliśmy informację, czy to będzie S E cztery łamane na S E dwa tysiące dwadzieścia pięć w nawiasie, czy po prostu, tak jak już zresztą wam mówiłem, będzie się to nazywać iPhone szesnaście E. Z marketingowego punktu widzenia rzecz jasna szesnaście E byłoby lepszym rozwiązaniem, ale nie wiem, zobaczymy. Natomiast też absolutnie nie możemy tutaj oczekiwać jakichś wielkich zmian względem tego, co było chociażby w modelu czternaście, bo ekran i konstrukcja będzie dokładnie identyczna. Zresztą w Unii Europejskiej, e, iPhony S E czy iPhony czternaście ze złączem Lightning z końcem grudnia zostały wycofane, czyli O L E D sześć i jeden cala, sześćdziesiąt herców, notch i tutaj jestem pewny, że dynamicznej wyspy nie będzie. Procesor A osiemnaście, czyli dokładnie ten sam procesor, jaki znamy w iPhone'ie szesnaście podstawowym, osiem gigabajtów RAM w celu obsługi Apple Intelligence, przycisk akcji zamiast pstryczka do wyciszania, no i jeden pojedynczy obiektyw czterdziestoośmiomegapikselowy.
I ja w tym miejscu jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy będą się z tego urządzenia śmiać. Mają do tego pełne prawo, tak samo mają prawo ludzie kupować to urządzenie, bo oczywiście to jak na Apple'a cena nie będzie duża, natomiast biorąc pod uwagę ceny chińskich smartfonów bądź innych producentów, no o, przyjmijmy dwa i pół tysiąca złotych za smartfon to wcale nie są takie małe pieniądze, bo około pięćset dolarów bez taksy, wiadomo, taksa w Stanach Zjednoczonych jest zależna od stanu, no to w Polsce, zresztą o tym już Wam mówiłem, będzie to cena najprawdopodobniej dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć albo dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. O tym na pewno przekonamy się już dziewiętnastego lutego, jeżeli urządzenie zostanie zaprezentowane. Ja dołożę wszelkich starań, żeby szybko to urządzenie zdobyć i przygotować dla Was pełnoprawną recenzję tego urządzenia. Jeżeli chodzi o MacBooka Air M cztery, szanowni Państwo, ja bym tutaj absolutnie nie oczekiwał wielkich zmian, wielkich rewolucji. To urządzenie będzie dokładnie takie samo jak M dwa, M trzy, po prostu będzie bazowe szesnaście gigabajtów RAM, no i będzie ten procesor M cztery znany chociażby z bazowego MacBooka Pro czy z iPadów Pro, które zostały zaprezentowane w zeszłym roku. Myślę, że dla osób korzystających z M dwa, M trzy to absolutnie nie będzie żadnych argumentów do przesiadki na M cztery, jednak jeżeli ktoś już powoli, nie powiem, że się zaczyna męczyć, ale już coś tam brakuje mocy w M jeden wydanych w dwa tysiące dwudziestym roku, no to może się nadarzyć świetna okazja, aby spojrzeć właśnie w stronę w nadchodzących MacBooków Air M cztery, które będą na pewno dostępne w wersji trzynasto oraz piętnastocalowej. Moi drodzy, z bardzo ciekawych informacji miło mi poinformować, że od trzech dni z waszej perspektywy, z mojej perspektywy dwóch dni, mamy wreszcie po wielu, wielu latach oficjalnie aplikację Apple T V Plus na Androida. Tak, sprawdziłem, zainstalowałem na Pixelu i bardzo się cieszę, prawdę mówiąc, że tego typu aplikacje zaczynają się pojawiać na konkurencyjnych systemach operacyjnych, bo oczywiście na Smart T V, na Android T V to jest już znane nie od wczoraj, jednak na smartfonach i tabletach jest nowość. Zauważmy proszę, że parę lat temu zostało wprowadzone Apple Music, teraz Apple T V Plus. Cieszę się, że Apple otwiera się na konkurencję. Nie wiem, być może jest to ten sam poziom, y, satysfakcji jak to, że Microsoft otwiera się na PlayStation, no ale z drugiej strony ekskluzywność gier to chyba trochę inny temat. Tak czy siak bezpłatnie już możecie na swoje urządzenia z Androidem ściągać Apple T V Plus, a tam, tak jak filmy są moim zdaniem przeciętne, tak seriale są niektóre genialne. I dobrze, moi drodzy, z takich ciekawych informacji w sieci pojawił się test szybkości Samsunga Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra oraz iPhone'a szesnaście Pro Max i okazuje się, że S dwadzieścia pięć jest szybszy, e, od iPhone'a. Czy cokolwiek to wprowadzi i zmieni na rynku? Absolutnie nie. Ogólnie mam wrażenie, że w jedno wielkie X D. Absolutnie tutaj nie bronię Apple'a, bo jak dany telefon z Androidem jest spoko, to oczywiście go chwalę, tylko nie wiem, co takie testy mają na celu, tak? W sensie jak będziemy odpalać kilkanaście, kilkadziesiąt aplikacji z rzędu, że okazuje się, że w tym przypadku, e, Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, e, okazuje się szybszy. Czy to coś zmienia? No nie zmienia, no. Myślę, że jeżeli użytkownik iOS-a zobaczy to, że o dodatkowe sekundy, milisekundy S dwadzieścia pięć Ultra okaże się szybszy w przerzucaniu aplikacji, no to telefonu raczej nie wymieni. Moi drodzy, z bardzo ciekawych newsów dostaliśmy informację, jakoby w Stanach Zjednoczonych YouTube przestał być już oglądany tylko i wyłącznie na smartfonach i tabletach. Tak, moi drodzy, dominującymi urządzeniami, na których włączona jest aplikacja YouTube, okazują się telewizory. Tak, moi drodzy, ja też ostatnio zacząłem się, że coraz częściej korzystam z aplikacji YouTube na telewizorach, ale fakt, że w Stanach Zjednoczonych telewizor stał się głównym urządzeniem do wyświetlania treści na YouTube, jest to dla mnie, cóż, w jakimś stopniu zaskoczenie. Nie pozytywne, nie negatywne, raczej zaskoczenie. Spoko. Pewnie użytkownicy PlayStation wiedzą, parę dni temu była awaria, no parę dni temu, w zeszły weekend była awaria P S N a, przez co gracze niektórzy nie tyle nie mogli się zalogować, ale co jednocześnie grać online, a nawet w niektórych przypadkach, z tego co ja kojarzę, jednocześnie w singla. Ja miałem taką też dosyć <laughs> fajną sytuację, bo parę dni wcześniej kupiłem PlayStation Portal, chciałem sobie pograć i no jak się okazuje, bez możliwości zalogowania się do P S N a nie ma nawet możliwości streamingu w domu z konsoli naszej PlayStation pięć, czy PlayStation pięć Slim, PlayStation pięć Pro, streamingu na PlayStation Portal. No szkoda. Natomiast awaria chyba została naprawiona po dwudziestu czterech godzinach, więc długo, no długo czy niedługo nie trzeba było czekać. Wiem, że tam Sony dało dodatkowe pięć dni chyba usługi, ale czy to coś zmienia? Jeżeli w weekend ktoś pracujący ma czas i chce sobie pograć, a nie może, a potem dostaje pięć dni w tygodniu, a nie ma wtedy czasu na granie, marnie. Z takiego szybciutkiego tematu gier dowiedzieliśmy się z raportu finansowego Take-Two, czyli właściciela Rockstar, a Rockstar jest odpowiedzialny za G T A, w tym przypadku G T A sześć. Już chyba wiemy, dlaczego G T A sześć nie pojawia się na premierę i podejrzewam, że też we wcześniejszych latach nie pojawiało się na premierę wraz z rynkiem konsolowym. To fakt, że mimo wszystko poza mobilkami to właśnie konsole generują największe zyski, a z tego co patrzyłem w raporcie, P C stanowi aż albo zaledwie osiem procent wszystkich zysków, jakie generuje Take-Two. Zatem moi szanowni gracze P C-towi najprawdopodobniej będziecie jeszcze musieli poczekać najbliższy rok od premiery, kiedy ostatecznie ta premiera będzie na konsolach, nie wiemy. W dalszym ciągu Take-Two się upiera, że na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Śmiem wątpić, ale zobaczymy. Moi drodzy, ostatnio odbył się szybciutki pokaz gier na PlayStation State of Play, na której zostało zaprezentowanych trochę gier, natomiast cóż, remaster Days Gone, gry wydanej pięć czy sześć lat temu, następca Returnala, jeżeli ktoś nie grał w Returnala, to gorąco polecam, bardzo fajna gra. Dodatek do Souls-like'a Lies of P, zaprezentowano już Borderlands cztery, Lost Soul Aside, nowy The Dark Picture, najprawdopodobniej sequel, prequel Returnala, czyli Saros. Dzień po konferencji Xbox też na Twitterze zrobił sobie z tego bekę, ponieważ też stanowcza większość gier zaprezentowanych na State of Play wyjdzie również na P C i Xboxie. Tak informuję, jeżeli ktoś nie oglądał, to w sumie chyba nawet nie ma co żałować. No i szanowni państwo, mamy luty, więc przypominam o premierach na luty, jeżeli chodzi o gry. Mamy już rzecz jasna za sobą premierę Kingdom Come Deliverance dwa, która została okrzyknięta wielkim hitem, nie tylko hitem, jeżeli chodzi o zadowolenie gracza i satysfakcję, ale też jeżeli chodzi o same wyniki sprzedażowe. Jesteśmy również po premierze Cywilizacji siedem, już niedługo remastery Tomb Raidera od cztery do sześć. Jeżeli ktoś jest fanem starych części, to proszę bardzo, remastera może sobie kupić. Dodatkowo osiemnastego lutego Avowed, które Kurde, na Metacritic zebrało osiemdziesiąt procent, niektóre recenzje dają osiem, niektóre dają dziewięć, niektóre dają sześć. No tak czy siak gra zła nie jest, natomiast jeżeli wiadomo zejdzie poniżej osiemdziesięciu procent, to już wiadomo, patrząc na odbiór gier poniżej osiemdziesięciu procent, jeżeli chodzi o recenzję, no to średniawa. Tak czy siak gorąco polecam samemu sprawdzić, tym bardziej, że gra będzie dostępna w ramach subskrypcji Game Pass na P C oraz Xboxach. dwudziestego pierwszego lutego nowe Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii oraz dwudziestego ósmego lutego Monster Hunter Wilds. No i moi drodzy, tyle informacji na temat zbliżających się nowości, premier ze świata technologiczno-mobilno-growego. Myślę, że w przyszłym tygodniu na pewno spotkamy się w już samym materiale poświęconym nowemu iPhone'owi S E. Mam jeszcze taki materiał, w którym też chciałem przedstawić blisko pół roku od użytkowania prywatnego Pixela dziewięć Pro Fold. Też powiedzieć, co z tym urządzeniem jest spoko, co jest niespoko, bo to wcale nie oznacza, że to jest idealne urządzenie. Tak czy siak, myślę, że ze dwa, trzy filmy w przyszłym tygodniu pojawią się. A tymczasem cóż, dziękuję serdecznie, moi drodzy, za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie, kilkunastu minut na obejrzenie dzisiejszego materiału. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!